Wszystkim na początku gratulacje.
Dziękujemy Wam za to i przy siłowni Centralnego Ośrodka Sportu rozpoczynamy biegi.
Niedawno mówiłeś o tym, że wszystko musisz budować od nowa. I jak idzie?
Kto jeszcze sobie chce zdjęcia zrobić z członkiem kadry olimpijskiej Jankiem Ziobro, bardzo prosimy.
No jak widać, idzie do przodu. Widać to było chociażby dzisiaj, może nawet nie, nie z racji tego wyniku, ale, ale ze skoków, że te skoki już się stabilizują i to wygląda coraz lepiej.
Dziękuję Państwu, żegnam się z Państwem Czesław Uder.
Czy jakie masz plany na najbliższe tygodnie?
Do godziny dwunastej rozpoczynamy biegi w kombinacji norweskiej.
Startowe, treningowe?
Znaczy no na razie będziemy się przygotowywać do Mistrzostw Polski. W następnym tygodniu pojedziemy do Szczyrku. Później Mistrzostwa Polski, tak jak mówiłem, i no już takie solidne przygotowanie do zimy.
Czy jakąś nadzieję nabierasz taką, że będziesz mógł startować w Pucharze Świata jakoś bardziej obficie?
Tak, tak, no wiadomo, że nie, nie będzie łatwo, ale, ale nie poddaję się i, i, i małymi kroczkami idzie to wszystko do przodu, także jest, jest to motywujące.
A jak warunki dzisiaj?
Ja myślę równe dla wszystkich. Tak, chyba jakiś lekki wiaterek może tam, tam był, ale, ale równe. <laughs>
Dzięki. Jeszcze raz.